Witam wszystkich, Marcin Kosiński, szef kuchni Pałac Bursztynowy. Moim specjalnym gościem dzisiaj jest Szymon Szewczyk. Witam Cię.
Bardzo miło.
I kolega Fizjo. <laughs> Tak. <laughs> Także co dzisiaj robimy? Robimy dzisiaj... A właśnie, gotujesz?
Gotuję czasami, ale bardzo rzadko, wiesz, mam na to czas, jak gdyby przemieszczanie się, mecze, treningi, to wszystko.
Tak.
Więc staram się gdzieś tam coś dla siebie przygotować, ale akurat w tym momencie jestem na tak zwanym cateringu, diecie jakiejś tam pudełkowej i tak dalej, gdzie przygotowuje dla mnie firma. Jest to troszeczkę bardziej dla mnie wygodne, po prostu szybciej coś podgrzewam, coś robię. Smakuje mi to menu i odpowiada mi, jest bardzo zróżnicowane, w szczególności jeżeli chodzi o dietę dla sportowca. I tak jest, ale jeżeli oczywiście mam czas, to lubię czasami coś pokombinować.
Właśnie to jest to, co rozmawialiśmy przed programem. Jako sportowiec musi być odpowiednia dieta, no bo nie da się. Dzisiaj Ci proponowałem zjeść steka, antrykot, ale powiedziałeś nie, bo jutro...
Jutro jest mecz, więc no wiadomo, mięso troszeczkę dłużej się trawi, więc wolałbym to przełożyć na inny dzień.
Czyli musisz analizować to, co się dzieje na drugi dzień pod względem swojej diety.
Jak najbardziej, no w szczególności jeszcze w danym dniu, kiedy jesteśmy właśnie na wyjazdach, co prawda tutaj też o której jest mniej więcej mecz, o której zjeść. Każdy z nas jako sportowców ma różne organizmy. Ja na przykład jem gdzieś około 6 godzin przed meczem, żeby to wszystko gdzieś tam strawić.
Wiem.
Potem gdzieś ewentualnie jakaś kawka, nawet bez jakiegoś większego ciasteczka, bo później gdzieś mi to przeszkadza, jak gdyby.
Wiem. Dzisiaj będzie lightowo. Kuchnia tak naprawdę lightowa, Japonia. Zaczniemy dzisiaj sobie przygotować sushi, bo tak naprawdę przygotowujemy się do weekendu azjatyckiego, gdzie będzie trochę Chin, Wietnamu, Japonii oczywiście sushi. Dlatego tutaj przygotowałem do sushi krewetki świeże. Lubisz krewetki?
O, uwielbiam.
Także mamy krewetki. Tak naprawdę krewetki powinno się kupować w całości, z głową, ze wszystkim, wtedy na podstawie tego.
Dokładnie, i samemu je obierać.
Tak, samemu je obrać. Na podstawie tego też widzimy świeżość tej krewetki. Stek z tuńczyka, paluszki krabowe, oczywiście łosoś norweski zamarynowany. Do tego jeszcze myślę, żeby dołożyć imbir marynowany, różowy, oczywiście awokado i mango.
Awokado.
Do tego jakaś limonka, chili, imbir, papryka świeża i ogórek świeży. Oczywiście ryż. Ryż odpowiednio ugotowany, czyli to musi być specjalny ryż do sushi, żeby nam się fajnie kleił. On jest gotowany z octem ryżowym i z cukrem. Balans smaków, czyli słodkości i kwasowości. Także tak to wygląda wszystko. Także co? To co? Zabieramy się za robienie sushi.
No i Wojtuś, dasz radę?
<laughs> Także
Tylko <laughs> nie wyjadamy, tak. Nie.
dobra. Pierwszą rzecz to już ten.
Mamy glony.
Glony, glony.
Tak, smarujemy je lekko wodą, żeby je zwilżyć. A robiliście już kiedyś w domu sushi?
Nie, powiem Ci szczerze, że był taki pomysł z żoną, żeby nawet kupiliśmy taki zestawik i tak dalej, ale jakoś nigdy nie mogliśmy się do tego zabrać, mimo że w Rosji przebywając zawsze w piątki było zamawiane sushi i to tak bym powiedział z dobre 10 nawet rolów.
Sushi.
Naprawdę nam bardzo zasmakowało. Agnieszka sobie bardzo, bardzo to chwaliła.
To teraz to, Szymon, będziesz wiedział, jak zrobić i zrobić żonie niespodziankę.
Nie, ja nie. Na pewno.
Przesuniemy sobie to. I teraz co możemy dać tutaj? Damy kawałek tuńczyka.
Mhm. Ja mam robić swoje?
Możesz zrobić swoje. Tu masz też swój ryż, kompozycję.
Proszę cię bardzo.
Także
Wojtuś, ty będziesz smakować, czy potem sam będziesz chciał zrobić?
oczywiście kompozycja tego, co dajemy do środka, to jest i wyłącznie nasza twórczość, tak jest.
Twórczość.
Tutaj nie ma jakichś tam zasad. Najważniejsze, żeby produkty były przede wszystkim z wyższej półki i świeże.
I świeże. Mhm.
Nie jakieś mrożone, rozmrażane, tylko oczywiście świeże. Do tego damy sobie koperek.
Pa.
I jak?
Na razie walczę z ryżem, żeby to jakoś ładnie wyglądało.
Skrapiamy lekko limonką.
Wiesz co? Ja bym sobie chyba dał ewentualnie łososia, a ja wezmę sobie łososia. Skoro ty wziąłeś to, to ja wezmę sobie...
Tuńczyka.
Nie, łososia.
Łososia?
Łososia.
Okej.
Opa. No, spadasz, spadasz.
I teraz powiedz mi, tak naprawdę jesteście drugi raz pod rząd mistrzem Polski, tak?
Tak.
W koszykówce, także...
No, bym powiedział, ja lecę na hat-tricka, więc mam nadzieję, że mi się uda.
Okej.
3 lata, 3 mistrzostwa to by było naprawdę coś pięknego. Czy się uda? No zobaczymy, ale no, tak jak sam widzisz i rozmawialiśmy, nie jest to łatwe.
Tak.
Jest to coś, co wymaga naprawdę bardzo dużo czasu, poświęcenia. No i do tego to, co dzisiaj robimy właśnie, czyli porządne żarcie.
Tak jest.
Jedzonko musi być odpowiednie.
No powiem Ci szczerze, że tak kiedyś nagrywałem, rozmawialiśmy jeszcze przed programem, nagrywałem kiedyś program z panią Magdaleną Fularczyk-Kozłowską, wioślarką znaną, mistrzynią z Rio de Janeiro.
Mhm.
To właśnie Ona już teraz urodziła córkę i wycofała się trochę ze sportu, z areny sportowej, ale właśnie to jest poświęcenie.
Mhm.
Jej tak naprawdę nie było przez 300 dni w roku prawie w domu. Cały czas była na jakichś zgrupowaniach.
No niestety to jest ta bolączka, która towarzyszy w sporcie, ale że tak powiem, jeżeli się to kocha i jeżeli się chce gdzieś zaistnieć, no niestety są pewne poświęcenia, które no musisz jak gdyby zrobić, tak?
Poświęcenie. Tak.
Albo jedno, albo drugie. Pamiętam, za młodu to było na takiej zasadzie, że wszyscy szli gdzieś, wiesz, na jakieś imprezy, na koleżanki, koledzy, natomiast no, my jako sportowcy no, musimy to gdzieś rozgraniczyć, bo czasu mamy mało.
Tak.
Czasu mamy mało, mamy mały nożyk? Nie mamy małego nożyka, dobra, zrobimy to ręcznie.
Chyba że ten, ja ci pożyczę mój.
Nie, nie ma problemu. Ja sobie zrobię.
No, także ja już mam zrolowane jedno.
Roluj, roluj.
No i powiem ci szczerze, no
I wiesz, i później gdzieś jest ten wybór, tak? Ci wszyscy ludzie, którzy gdzieś tam właśnie są z tobą w wieku młodzieńczym, każdy ma jak gdyby swoją drogę, którą chce obrać. No jest albo sport, albo coś, no coś musisz wybrać. Niejednokrotnie musiałem się budzić gdzieś około 6 czy 5 rano, żeby się uczyć, no bo jednak no, doba ma 24 godziny.
tak. No ale na przykład nie wiem, jak było u ciebie, no bo ja też w sumie jestem wysoki, u mnie wzrost jest 1,94 m, ty masz 2,10 m.
No, ale... Mhm.
I teraz tak, u mnie było tak, że siódma, ósma klasa poszedłem strasznie w górę, czyli no nie byłem w klasie bardzo wysoki, to był okres siódma, ósma klasa, czyli dojrzewanie momentalnie i też właśnie wtedy były myśli, czy nie zająć się koszykówką, ale u mnie zawsze było to, że było gotowanie w domu, mama służba zdrowia, ojciec budownictwo, też go nie było często w domu, za granicą.
No.
Trzeba było sobie z bratem radzić w domu, no i razem gotowaliśmy wspólnie. I właśnie to było takie przez przypadek pokazanie mi mojej drogi, że będę chciał na przykład być kucharzem, później szefem kuchni, tak? No i to też był wybór. To
No wiesz, nie każdy ma też smak, co nie? Jak gdyby to wyczucie smaku.
tak.
Ale jeżeli tak wybrałeś i się w tym sprawdzasz, jeżeli tak to można nazwać.
A u ciebie? U ciebie jak to było? Na przykład też od początku już wiedziałeś, że to będzie koszykówka, czy też był jakiś...
Ja raczej tak, ojciec przez 24 lata, <laughs> Wojtek wie dokładnie, przez 24 lata był zawodnikiem Pogoni Szczecin, w kosza grał, więc nie namawiał mnie do tego, nie forsował jak gdyby tego tematu, ale no koszykówka nieustannie towarzyszyła mi przez całe moje życie.
Mhm.
I gdzieś tam tak samo ja staram się zaszczepić to u swojego syna, który też już dostaje hopla, na przykład w sobotę, bo dzisiaj mamy piątek, to nagrywamy, jutro akurat mamy mecz z MKS-em Dąbrowa Górnicza i po meczu jadę do Warszawy, bo również jestem komentatorem sportowym NBA w Canal Plusie.
Tak.
<laughs> I młody jak tylko słyszy, że jadę, to od razu robi wszystko, tak? Tylko żeby ze mną tam pojechać, bo on sobie wtedy siada w reżyserce, ma swój monitor, chłopacy mu puszczają, ja idę do tak zwanej dziupli, co ja zakładam, komentujemy, czy z Wojtkiem, czy z Michałem.
Tak.
Komentujemy spotkania, a młody sobie ogląda, zawsze ma swoją koszulkę NBA, co nie, <laughs> piękna polóweczka i jest zajarany, a ma dopiero 8 lat, ale już gra w kosza, już, że tak powiem, jeździ, więc no to jest coś fajnego.
Mhm. O.
Wiesz co, tak się zastanawiam właśnie, czy tutaj jeszcze ewentualnie dodać
Krewetkę?
krewetkę nie, do tego czy ewentualnie dodać imbir albo...
Możesz dodać imbir.
Wydaje mi się, że chyba będzie odpowiedni.
Będzie fajna ostrość do tego.
No tak właśnie człowiek nie chciałby przesadzić, a zaraz go sobie zrolujemy. Wiesz, no to jest to. Akurat córa poszła w ślady żony, bo młoda gra w siatkówkę.
A, okej. Mój tata grał kiedyś siatkówkę.
No, młoda gra w siatkówkę po mamusi. I to jest
No i zobacz w sumie, patrz, elegancko nam wyszło. Także prawie jakbyśmy pracowali w jakiejś tam sushi, w restauracji japońskiej także.
prawie że.
<laughs>
Da. To musimy troszeczkę mocniej ugnieść. Hop.
Ale próbując, Szymon, żeberek twojego ojca, mogłeś też zmienić swoją drogę życiową.
Oj. Nie, mój ojciec bardzo dobrze gotował, w szczególności też akurat jego brat był kucharzem na statku i gdzieś tam jak gdyby zaraził jego tą pasją do gotowania.
Tak. Mhm. Wiem.
I ojciec bardzo dobrze gotował. Zresztą dzisiaj nawet trener Kożan mówił, że kiedy ojciec przyjeżdża, kiedy ojciec przyjeżdża, bo miał co prawda jutro przyjechać, ale niestety nie da rady. No zobaczymy, jak ewentualnie moje wyszło. No, chyba twój pożyczę.
Moja wyprawa do Szczecina kończy się połową bagażnika swoim jedzeniem.
Dobra.
No.
To ja ci dam tutaj deskę.
Początek mi się rozwalił troszeczkę, ale przynajmniej widać co i jak.
Damy trochę sosu sojowego. No i tak naprawdę, co, przygotowujemy się pomału do weekendu z kuchnią azjatycką. W ten weekend będziemy mieli kuchnię amerykańską, czyli tam jakiś burger amerykański, oczywiście swoje mięso, swoje bułki robimy na miejscu, nie lecimy na łatwiznę. Do tego jakieś fajne sosy, a wiem, że właśnie rozmawialiśmy, że będziesz tutaj mówił kolegom.
Postaram się przekazać akurat, bo jeżeli chodzi o...
<laughs> I rozmawialiśmy, że jak zawsze będzie burger, robię fotę, wysyłam i chłopaki przychodzą do nas na burgery.
Znaczy to, czy przyjdą, to już wiesz, to już będzie ich jak gdyby sprawa.
Wiem, o co chodzi, nie można.
Natomiast no kwestia jest jak gdyby tego typu, że na pewno burgery, wiesz, no to jest to coś, co Amerykanie uwielbiają.
Mhm.
Zresztą niejednokrotnie też się pytam, co by zjedli, żeby gdzieś tam ustawić jakieś menu.
Tak.
A jednak czy sushi, wiadomo, surowe, wszystko świeże, dobre, czy porządne mięcho, które dla nas też jest ważne, no robi jednak różnicę, prawda? Jedzenie, no w szczególności.
Tak jest. No tak jak rozmawialiśmy też przed programem, najważniejszą rzeczą właśnie to są produkty, które powinny być tak naprawdę z wyższej półki. No i tak jak mówimy, no na jedzeniu się nie da oszczędzać, tak? Jeżeli chcesz fajnie zjeść, nie powinno, to musisz zapłacić odpowiednią kwotę za to.
Nie powinno.
Także
Nie wiem, może nie jest aż tak jak szef kuchni.
Szymon, jest okej, jest okej. Ty wiesz, ty koszykówka, ja kuchnia, także nie, moim zdaniem wyszło okej. Także tak to wygląda. Robimy jeszcze jakiś, czy z krewetką, czy...
Ty jesteś szefem kuchni.
No to dalej, no to robimy jeszcze po jednym. Zrobimy sobie z krewetką.
Trochę przypomina jak ten, taka grafika twoich rzutów za trzy. <laughs> Jak oni zawsze to w telewizji pokazują. Tak jak te punkty.
Ale zielone jest, <laughs> ale
No zielone, no
Jest.
zielone jest.
właśnie, zielone trafione, więc.
Zielone mamy trafione. No dobra. To teraz tak, już ci daję ten.
To lecimy jeszcze. Ryż.
Ale mamy. Proszę cię bardzo.
Dzięki. No, także widzisz, no tak to tutaj wygląda u nas. Sobie gotujemy, też kolegów waszych z obcych krajów tutaj gościmy. Tak jak rozmawialiśmy, ostatnio był u nas i z Francji byli, i z Belgii, tak?
Z Belgii. No, teraz będziecie mieli Greków.
To ich odpowiednio nakarmimy, żeby mieli siłę do gry. <laughs> Tak.
Chyba w tą drugą stronę powinieneś powiedzieć.
<laughs> Nie, także, ale też właśnie tak patrzę, to właśnie chłopaki z obcych tutaj przyjeżdżają, u nas śpią.
Nie zabiorę ci całości, to masz jeszcze.
Dobra, dzięki bardzo. To ci powiem szczerze, właśnie mają odpowiednią tą dietę, czyli jakiś tam makaron gotowany al dente, dużo właśnie fileta z indyka, jakiegoś łososia grillowanego.
No wiesz, na tym to polega, to co ci powiedziałem. Każdy z nas gdzieś ma swoje upodobania, ale no pewnych rzeczy no, nie oszukasz, prawda?
Tak jest.
Ja sobie zacznę od krewety.
Oczywiście też można sobie krewetki zamarynować wcześniej na jakimś sosie sojowym. No ja też tutaj chciałem właśnie pokazać to, że mamy świeże. Tak jak mówiłem wcześniej, krewetki powinno się kupować świeże w całkowitym pancerzu z głową. Na podstawie właśnie głowy poznajemy, czy krewetka jest świeża. Jeżeli byłaby mocno brązowa, to znaczy, że one już są nieświeże. Także tak to wygląda. I oczywiście ważną sprawą jest to, żeby jeszcze wyciągnąć z niej, jest to? To ci powiem tutaj.
Jeszcze jest ten odwłoczek.
Tak, jest.
No, on mi nie przeszkadza.
Tak jest.
Ty akurat masz szczypczyki, ja bym tego nie zrobił akurat paluszkami.
Tak. To ci pomogę.
Aż proszę cię bardzo.
Także na kuchni też musi być zespół, ci powiem szczerze.
I bardzo, posłuchaj, jeżeli nie ma zespołu,
Team musi być. Wtedy jest tak naprawdę sukces, tak? Bo to, ale to chyba w każdej dziedzinie. Czy to w sporcie, czy tam...
to jeżeli chcesz krewetkę, to już możesz ją sobie wziąć, to ja już ci obiorę w takim razie.
Dobra, dzięki bardzo. Także u nas staramy się...
Chciałeś się, no,
O.
Pobawić to się baw.
A powiedzcie mi ten, bo tak naprawdę no, ja jako szef kuchni jestem tutaj od niedawna. Czy byliście w ogóle już tutaj u mnie w restauracji na jakimś obiedzie?
Byłem raz na obiedzie, akurat zaprosił mnie twój kolega właśnie po fachu, Bartek.
Bartek, tak jest. Pozdrawiam Bartka.
<laughs> Jak najbardziej. Dziękuję, bo to tak naprawdę on też nas skomunikował.
Tak.
Więc chociaż teraz przygotowuję się do wesela swojego.
Tak.
Ślub, gajer ponoć kupuje.
Tak jest.
No.
Opowiada mi właśnie ten, że no tam już wymyśla, co by nie chciał na tym weselu, jakie stoły, tutaj bufety słodkie.
Ta.
No ale zrobimy mu godnie, jak wszystkim naszym gościom.
No, dobra. Jo, to ci zostawiam to. To będzie dla mnie wtedy. Wiesz, bo tutaj o odżywianiu też ogólnie dużo Wojtek mógłby powiedzieć, jeżeli chodzi, wiesz, od strony fizjo, jako wiesz, no oni jak gdyby tym się też zajmują, czy Wojtek, czy powiedzmy, czy Hubert, który gdzieś tam to wszystko ogarnia na wyjazdach.
No także właśnie. Tak, no właśnie, to może też kolega opowie nam jeszcze o kuchni, jak to wygląda ze sportowcami, z dietą. Przede wszystkim co? Dużo białka musi być, tak?
Dużo białka, dużo węglowodanów.
Mhm.
Czyste musi być jedzenie przede wszystkim.
Tak.
Bo jak sportowiec zje coś no słabego, tak powiem w cudzysłowie, no to też za daleko nie zajedzie na tej sali, wiesz.
Jak zalejesz, tak pojedziesz.
Tak dokładnie. Jak coś, to jedzenie będzie na marnym poziomie, no to ten organizm też nie będzie chciał
Okej, dzięki.
oddać.
No to jest tak samo jak z silnikiem, no jeżeli, wiesz, paliwo będzie słabej jakości, no to później niestety tak to będzie wyglądało.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Chcemy Ferrari zalewać jakimś tanim paliwkiem gdzieś tam, no to daleko nie zajedzie.
Tak.
A tutaj trzeba na taki poziom zawodników, to trzeba ich traktować jak Ferrari. Jak...
Ale ja też wam powiem szczerze, dużo osób się dziwi, ja na przykład, bo ja też lubię wychodzić na salę, czyli to jest takie już nowoczesne bycie szefem kuchni. Wychodzę na salę, gościom proponuję jako szef kuchni, co im polecam, co by mogli sobie zjeść. Pytam się przede wszystkim, na co mają ochotę, czy coś bardziej ciężkiego, czy lightowego. I to jest to właśnie, żeby wychodzić do gości, no i dużo gości mówi, a szef nie wygląda na szefa kuchni, coś skromnie szef karmi. Ale to jest właśnie to, że kontroluję to, co jem i przede wszystkim staram się też nie podjadać. Próbować oczywiście to, co wychodzi ode mnie na salę, zawsze musi być spróbowane, ale no słodkiego w ogóle na przykład nie jem.
Ale jak to próbujesz? Na tej zasadzie? <laughs>
Nie, nie, talerzyk, talerzyk i...
Zawsze mówili, nie ufaj szczupłemu szefowi kuchni, bo to coś podejrzanego.
Nie, także wszystko jest...
A zresztą Kusy też jest chudy i ale kuntuje też nieźle.
Tak. <laughs> Kusy to jeszcze ten. Jeszcze bardziej.
Jeszcze jest chudszy.
Jest tak naprawdę wiele drużyn sportowych, którzy teraz, które wożą swoich kucharzy ze sobą, zabierają wszędzie.
Tak.
Na każdy mecz, na każde zgrupowanie.
Tak się zastanawiam właśnie ogóreczka, czy ewentualnie to.
Jeżeli...
A jest to w sumie też modne wśród też piłki nożnej, nie? Tam to już w ogóle, jak już jest, to właśnie tam już mają wszystkich lekarzy, nie lekarzy, tutaj swoich dietetyków.
Ogrom. Dokładnie. I to czasami właśnie hotele czy restauracje odstępują swoją kuchnię, bo drużyna przyjeżdża z własnym szefem kuchni, więc czy nawet już nie tylko reprezentację Polski, czy tam reprezentację w ogóle danych krajów, ale nawet kluby sportowe.
Mhm.
I to jest jakby takie powszechne i znaczy robi się powszechne.
No tak mówimy, no też...
Nawet nie tyle co modne, co bardziej to jest jakby właściwa strona, właściwe podejście do sprawy.
Tak jest. Tak, tutaj mam też kolegów, którzy są personalnymi na siłowni. No to właśnie, no to jest to, no to jest ile? 70% odpowiedniej diety, do tego te 30% ćwiczeń, tak?
Ćwiczenia, no tak. Nie da się też tego tak jakby dokładnie na cyfry przełożyć, ale jest
Takim nie wiem.
No, ważne.
to no, rzecz bardzo ważna, święta w zasadzie.
No.
No.
Tak patrzę na ciebie, że to tak ściskasz, tak mówię, kurczę, żebym nie wycisnął tego.
Tak. Właśnie chodzi o to.
<laughs> Porządnie, bo akurat po treningu jesteśmy, więc wiesz, człowiek jest trochę pobudzony.
A taki powiedz mi właśnie trening, jak długo trwa?
Wiesz, to zależy od 1,5 do 2 powiedzmy godzin, łącznie z jakimś tam, bym powiedział, wideo, które mamy i tak dalej.
Czasowo. Wiem.
O kurczę, coś mi się rozwala.
To co, może na wynos też, co? Dla żony i ten.
Mówisz tylko, no, żonka to może jutro ewentualnie przyjedzie dopiero. Wiesz co, pytanie, bo rozwala mi się. Nie wiem, czy nóż mam za gruby albo coś.
Poczekaj.
Mógłbym cię poprosić.
Słabo ściskasz.
Być może. Boję się po prostu, że uszkodzę.
Jest okej.
Jeszcze kręgosłup możesz.
Zobacz. Czyli widać wszystkie składniki, jest. Jest mistrzowsko, jak to się mówi. To co, Szymon? Mamy już zmontowane nasze sushi. Powiem Ci szczerze, mistrzowskie. Także
Mam nadzieję, że będzie mistrzowski. Tak samo jak ten sezon.
jak...
<laughs>
Musi być. Słuchaj, jak już będziesz kończył kiedyś karierę koszykarza, no to otwieramy wspólne sushi we Włocławku. I zobacz, teraz już będzie wiadomo, że umiemy robić, że dobrze robimy, no i na dobrych produktach pracujemy, także to jest fajne. Nie, wiem o tym, że jesteś bardzo zapracowany.
No ale to już będzie kolejna propozycja, bo już dostałem propozycję mechanika. <laughs> Powiedziałem, że ja akurat lubię majsterkować, ale w kuchni również gdzieś tam powiedzmy się odnajduję.
A,
Staram się gdzieś tam czasami coś ugotować. 6 lat we Włoszech, no to co rozmawialiśmy, Fiorentina, pasta, pizza, produkty, wszystko świeże, no coś niesamowitego.
Tak.
W szczególności też mąka, z której tam jak gdyby farina, z której się robi różne produkty, to co powiedziałem, wszystko mączne, to jest jednak no, najwyższa półka, jeżeli chodzi o światowe chyba, światową kuchnię.
Tak.
Natomiast no tutaj powiem Ci szczerze tak, moje wrażenie, produkty rewelacja. Sam z miłą chęcią tego steka z tuńczyka bym Ci zabrał <laughs> i zrobił ewentualnie z niego carpaccio. Ale no, mam nadzieję, że jakoś się postarałem, mimo że no mówię, te rączki nie są przyzwyczajone do takiej delikatnej gdzieś pracy.
Tak.
Za chwilę spróbujemy, zobaczymy jak to nam wyszło.
Ale staraliśmy się, tak jak powiedziałem, moim zdaniem bomba wyszła tutaj na talerzu i tak naprawdę to właśnie to, co Ci powiedziałem, że dziękuję bardzo za to, że miałeś chwilę, żeby do nas przyjechać, do pałacu, bo tak jak wspominałem, jesteś zapracowany od pewno od treningu do treningu, do meczu. No i co, Szymon? Życzymy Anwilowi, żeby znowu został mistrzem i żeby wam coraz więcej było tych wygranych i same wygrane.
Fajnie by było, no wiesz.
I trzymamy kciuki, cały Pałac Bursztynowy i tak naprawdę macie tutaj swoich idoli, to jeżeli chodzi o koszykówkę. No i wy robicie mistrzostwo i my robimy mistrzostwo na talerzu, także pamiętajcie.
Naprawdę, polecam kuchnię, jest wyśmienita, jeżeli chodzi o to. Czuję, że do rychłego zobaczenia.
Tak jest. Także dziękuję bardzo za nagranie pierwszego odcinka. Marcin Kosiński, Szymon i kolega Wojtek. Także dziękuję bardzo i życzymy smacznego. Dzięki.
Dziękuję.